Odmów i przyjmij dziś swoją ochronę dzięki tej potężnej modlitwie świętego Benedykta. Witamy na kanale Chwile Modlitwy. To ogromna radość, że znów tu jesteście. Święty Benedykcie, aby chronić, błogosławić i przemieniać Twoje życie, ten potężny święty jest filarem siły i schronieniem przed wszelkim złem. Dzięki świętemu medalionowi stanowi tarczę przed przekleństwami i negatywnymi energiami. A swoją pokorą i ojcowską mocą chroni rodziny i odwraca zazdrość i kłamstwo, sprawiając, że wrogowie i przeciwności znikną z jego życia. Ale bądźcie ostrożni, ponieważ jest to potężna modlitwa, łańcuch wiary, którego nie można przerwać. Ważne jest, abyś wysłuchał tej modlitwy do końca, aby aktywować błogosławieństwa i boską ochronę w swoim życiu. Jest to klucz do odblokowania cudów i przemian, których szukasz. Pamiętaj, że Twoje słowa są potężnymi dekretami w świecie duchowym. Zatem gdy tylko to zrobisz, przygotuj swoje serce i już teraz przejdźmy do modlitwy. Postępuj zgodnie z tą modlitwą z otwartym sercem i dużą wiarą. A teraz zostawcie w komentarzu następujące zdanie: Święty Benedykcie, trzymaj się ode mnie z daleka od wszelkiego zła. Zanim rozpoczniemy modlitwę, chciałbym wyrazić moją wdzięczność za waszą dzisiejszą obecność. Uwierz mi, nic nie jest na próżno, a jeśli zdecydowałeś się obejrzeć ten film, to dlatego, że ma on dla ciebie szczególne przesłanie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, rozważ subskrypcję. Jeśli to możliwe, zostaw lajka, aby YouTube uznał istotność tych treści i udostępnił je jak największej liczbie osób, które również potrzebują tego błogosławieństwa. Zacznijmy modlitwę. O umiłowany i potężny święty Benedykcie, stróżu duchowego królestwa i obroń tych, którzy szukają schronienia u Twojego świętego wstawiennictwa. Dziś przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wiary, prosząc o Twoje potężne wsparcie przeciwko wszelkim przeciwnościom i złu, które mogą być obecne w moim życiu.
Święty Benedykcie, z Twoim świętym medalionem, symbolem ochrony i siły, podnoszę głos, prosząc, aby wszelkie przekleństwa, widoczne i ukryte, dziedziczne lub rzucone przeciwko mnie, zostały teraz złamane. Niech Twoja duchowa tarcza odwróci ode mnie wszelkie zło, każde powstanie wroga i każdą złą siłę, która próbuje mnie dosięgnąć. Swoją mocą usuń negatywne energie, pracę wykonaną przeciwko mojemu życiu i każde słowo przekleństwa wypowiedziane w moim kierunku. Święty Benedykcie, wzniosły przykład pokory i opiekunie rodzin, proszę o wyciągnięcie ręki na mój dom i na tych, których kocham. Chroń nas przed ludźmi fałszywymi i zazdrosnymi, przed tymi, którzy w tajemnicy chcą nam zaszkodzić lub odebrać to, co dzięki wysiłkowi i Bożemu błogosławieństwu osiągnęliśmy. Niech pod Twoim czujnym okiem nasi przeciwnicy stracą siły, a w naszym domu i życiu nie zapanuje żadne zło. Święty Benedykcie, utwórz wokół nas krąg Bożej opieki, aby przed Twoim potężnym wstawiennictwem wszystkie poczynania wroga upadły na ziemię. Niech pułapki i więzy przygotowane przeciwko nam zostaną rozwiązane, a złe intencje obrócą się przeciwko tym, którzy je stworzyli. Z wiarą, którą pielęgnuję w sercu, proszę, aby wszystkie przekleństwa przemieniły się w błogosławieństwa, aby każda przeszkoda stała się szansą na rozwój, a burze życia stały się deszczami łask. I abyśmy po każdej próbie mogli być świadkami mocy Twojego wstawiennictwa w naszym życiu. Święty Benedykcie, swoim świętym krzyżem zniwecz całą pracę dokonaną przeciwko mojemu życiu finansowemu, mojemu życiu rodzinnemu i osobistemu. Niech więzy zostaną zerwane, a ja uwolnię się od wszelkiego zła. Chroń mnie przed atakami duchowymi, powstaniami wroga i każdą siłą zła, która próbuje przeszkodzić mi na drodze. Święty Benedykcie, prowadź mnie swoją mądrością, pomóż mi rozeznać prawdziwe intencje otaczających mnie osób i zachować niezłomność w obliczu prób.
Niech Twoja obecność w moim życiu będzie latarnią nadziei i znakiem, że nie jestem sam w bitwach, które toczę. Niech pod Twoją opieką będzie mi prosperować we wszystkich obszarach mojego życia, niech otworzą się drzwi obfitości i będę świadkiem cudu Bożego zaopatrzenia. Niech moja wiara będzie codziennie umacniana, a otrzymane błogosławieństwa wykorzystam jako narzędzie miłości i dobroci w świecie. Święty Benedykcie, ufam Twojemu potężnemu wstawiennictwu. Niech Wasze modlitwy będą tarczą, która mnie chroni i światłem, które wskazuje moją drogę. Spraw, abym każdego dnia mógł żyć z pewnością, że jestem pod Twoją opieką i że nic i nikt nie jest w stanie mnie odłączyć od miłości Boga. W tej podróży życia zawsze mogę liczyć na Twoje towarzystwo i przewodnika. Niech wrogowie, którzy powstają przeciwko mnie, stracą swą moc, a w moim sercu i w moim domu zapanuje pokój i harmonia. Święty Benedykcie, z ufnością i nadzieją oddaję w Twoje ręce moje troski, moje obawy i wszystkie moje potrzeby. Wiem, że za Twoim wstawiennictwem wszystko się przemieni zgodnie z Bożym planem i dla mojego największego dobra. Niech Twoja ochrona zawsze będzie ze mną, prowadząc mnie i chroniąc przez cały czas. Niech Twoje błogosławieństwo będzie stale obecne w moim życiu, przynosząc pokój, zdrowie, dobrobyt i szczęście. Święty Benedykcie, niech dzięki Twojej pokorze i cichej sile odnajdę spokój i bezpieczeństwo niezbędne do stawienia czoła wyzwaniom życia. Niech Twoja pogodna obecność inspiruje mnie do działania w duchu sprawiedliwości, miłości i miłosierdzia. Niech trudności zostaną przezwyciężone dzięki Twojemu przewodnictwu, a ja będę przykładem wiary i determinacji dla otaczających mnie osób. Niech połączenie Twoich sił, święty Benedykcie, stworzy wokół mnie nieprzeniknione pole ochrony. Niech zazdrość, fałsz i zło odejdą, nie mogąc przeniknąć atmosfery światła, którą tworzysz wokół mnie. Niech moje ścieżki będą błogosławione i abym zawsze kroczył pod Twoją opieką i przewodnictwem.
Proszę, abyś był ze mną na każdym kroku, który podejmę, w każdej decyzji, którą podejmę, aby Twoja mądrość mnie prowadziła, a Twoja siła mnie wspierała. Spraw, abym czuł Twoją nieustanną obecność w chwilach zwątpienia i umacniał mnie w chwilach słabości. Niech moi wrogowie, widzialni i niewidzialni, nie będą w stanie mnie dosięgnąć, a ich słowa i czyny przeciwko mnie będą nieważne i stracą całą swoją moc w obliczu Twojej ochrony. Niech pomyślność, zdrowie, miłość i szczęście zagoszczą w naszym życiu na stałe. Niech o każdym świcie czujemy odnowienie Twojej opieki i Twojej miłości, święty Benedykcie. Z całego serca dziękuję za wstawiennictwo i pokój, jaki wnosisz w nasze życie. Obyśmy zawsze byli godni Twojej opieki i niech nasza wiara w Ciebie i Boga zawsze się umacnia. Niech tak się stanie, pod łaską Bożą, dzisiaj i w każdym dniu naszego życia. Niech Twoja ochrona zawsze będzie z nami, strzeże nas i prowadzi na drogach dobra, prawdy i miłości. Niech światło Twojej mądrości oświeci nasze serca i umysły, a Twój pokój będzie podstawą naszego życia. W tym momencie powtórzmy wspólnie następujące afirmacje mocy, aby nadać legalność w świecie duchowym. Powtarzaj za mną na głos lub w myślach, używając słów z całą wiarą w sercu. Przeciw wszelkiemu złu chroni mnie potężne wstawiennictwo święta Benedykta. Żadne powstanie wroga nie zwycięży nade mną, gdyż jestem pod boską opieką święta Benedykta. Jestem silny i odporny na przeciwności losu oraz fałszywych i zazdrosnych ludzi. Każde przekleństwo, czy to widoczne, czy ukryte, zostaje przełamane mocą modlitwy święta Benedykta. Otacza mnie krąg boskiej ochrony, który odwraca ode mnie wszelką negatywną i złośliwą energię. Mądrość i pokora święta Benedykta kierują mną we wszystkich moich relacjach, pomagając mi rozeznać prawdziwe intencje otaczających mnie ludzi. Z każdym dniem jestem coraz bardziej umacniany przez wstawiennictwo święta Benedykta, aby żadna krzywda nie mogła dotknąć mnie ani tych, których kocham.
Jestem bezpieczny i chroniony przed wszystkimi przeciwnikami, ponieważ ochrona świętego Benedykta jest moją duchową zbroją. Każda przeszkoda na mojej drodze jest okazją do wzrostu i umocnienia mojej wiary pod opieką święta Benedykta. Siły wroga tracą swą moc w obliczu mojej wiary i wstawiennictwa święta Benedykta. Otacza mnie atmosfera boskiego błogosławieństwa i ochrony, a wrogowie nie mają nade mną władzy. Pokój, zdrowie, pomyślność i szczęście otrzymuję jako dary za wstawiennictwem święta Benedykta. Każdego dnia żyję z pewnością, że jestem pod Bożą opieką święta Benedykta i nic nie jest w stanie mnie odłączyć od Bożej miłości i łaski. Moje życie jest narzędziem potężnej opieki święta Benedykta i przeze mnie promieniuje jego światło i miłość. Jestem kanałem błogosławieństw świętego Benedykta i dzięki mojej wierze przyciągam do swojego życia tylko dobro i pomyślność. Obecność święta Benedykta w moim życiu jest latarnią nadziei i znakiem, że zawsze jestem chroniona i wspierana. Z ufnością poddaję się potężnej opiece święta Benedykta, wiedząc, że we wszystkich moich podróżach jestem bezpieczny i błogosławiony. Ze święta Benedyktem u boku wrogowie znikają z mojego życia, a ja jestem chroniony w pokoju i boskiej ochronie. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego, za potężnym wstawiennictwem święta Benedykta, powiedzmy wszyscy jednym głosem: Amen. Wierzę, że ta modlitwa Ci pomoże. Udostępnij, abyś mógł pomóc coraz większej liczbie osób. Jeśli Ci się spodobało, proszę Cię o dołączenie do naszego kanału i oglądanie więcej takich filmów. Aha, i nie zapomnij polubić filmu. W końcu każdy like jest jak mała gwiazda nadziei, która świeci na niebie YouTube, wskazując, że tego typu treści są dla Ciebie kluczowe i ważne, a także dla wielu innych osób, które również potrzebują takich modlitw. Ponieważ każda interakcja i udostępnienie ma dla nas ogromne znaczenie, ponieważ pomaga nam dostarczać Ci bardziej inspirujące i potężne przesłania i modlitwy tego typu.
Dołącz do nas i zasubskrybuj kanał, aktywując dzwonek, aby jako pierwszy otrzymać nasze aktualności. Zostawcie także swoje modlitwy i prośby modlitewne w komentarzach i wiedzcie, że święta Benedykt będzie zawsze z wami, chroniąc i prowadząc waszą drogę. I spójrz, mamy jeszcze dwa niesamowite filmy, równie potężne jak ten, gotowe błogosławić Cię w każdej chwili Twojego życia.